Witam kochani, dzisiaj pierwszy raz po koronie wyszłam, zrobiłam zakupy. Także pochwalę się, co ja kupiłam. Nie włączam światła sztucznego, dzisiaj jest dzień słoneczny i widzę, że chyba nie będziemy mieć problemu z rachunkiem. No właśnie. Śmieszne rzeczy dzieją się z wodą. Kupiłam, słuchajcie, iced tea takie dla siebie do picia, zaraz Wam pokażę, 89 centów za 1,5 litra. Kupiłam całą zgrzewkę. Do tego jest kaucja naliczona po 25 centów. I jest zwykła woda niegazowana, 6 razy <laughs> 6 butelek po 25 centów i kaucja również po 25 centów. Także z tego wszystkiego musimy za 3 euro odliczyć sobie kaucji. O, i tu jest właśnie ta zielona herbata taka z figą kaktusową i zwykła woda. Jak widzicie, niegazowana, po jednej zgrzewce kupiona. Powiem Wam, że ja nie wiem, co się dzieje z tą wodą, ale tak, nie było ani mocno gazowanej wody, ani średnio gazowanej. Były tylko właśnie kilka zgrzewek niegazowanej, no to wzięliśmy, syn młodszy pije. I była tylko jedna zgrzewka iced tea i to tej akurat, co ja piję, także też ją wzięłam. Nie wiem, co się dzieje, ani średnio zgazowanej, ani mocno gazowanej wody w EDC nie ma. Mąż był bodajże w piątek, bo on miał pierwszy dzień, się wypuścił i też wody nie było. Ale za to mąka dzisiaj była, tylko nie wiemy w jakiej cenie, bo ona nawet na półkach nie leżała, tylko na początku jak się wchodzi do Edeki, to od razu stała paleta <laughs> i na palecie stała mąka, słuchajcie. Także tak. Nie sprawdzałam, zresztą nie muszę kupować mąki, no ale wiadomo, że skoro stała na palecie, to ona dzisiaj i jutro pójdzie i już jej nie będzie. Co my dalej kupiliśmy? Kupiliśmy mnóstwo lodów, bo były w promocji po 1,79, to jest bardzo niska cena, te Movenpick ulubione. I teraz tak, oczywiście ja sobie tu szukałam różne smaki, natomiast smaków to ja nie będę za bardzo czuła, bo ja kompletnie nie mam smaku i zapachu po koronie. Nie wiem, czy mi to kiedyś wróci, czy nie. Ale dobra, co myśmy tutaj kupili? Jakie smaki? Takie trzy razem. Jak widzicie, czekolada, wanilia, bourbon i truskawkowa. To mamy 2, 3 opakowania. Tu jest Ten owoc jeżyna, to dwie sztuki jeżyny są. I jest cappuccino też, które ja uwielbiałam, akurat dzisiaj było, no to też wzięłam tutaj chyba 4 cappuccino. I jeszcze czekoladę jest wzięte z wanilią, to zaraz Wam pokażę. O, to mamy czekoladę z wanilią, bourbon wanilia i to młodszy syn bardzo lubi, także to jest dla niego też wzięte. Aczkolwiek powiem Wam, dużego wyboru nie było w smakach. To mamy lody pozałatwiane. W sumie 12 opakowań wzięłam lodów i teraz ktoś powie, że lody wykupują. <laughs> Ale wiecie dobrze, że ja zawsze jak są w promocji, to ja bardzo dużo lodów kupuję, bo u nas bardzo dużo lodów idzie. Ketchup wzięliśmy 2,39, 750 gramów, zwykły, najzwyklejszy ketchup. Nie żaden tam ostry czy nie ostry. My zawsze kupowaliśmy Heinza bodajże, a ostatnio właśnie już nam się przejadł, więc stwierdziliśmy, że może inny smak weźmiemy. Fakt, że to ja tak kombinuję, bo słuchajcie, przez to, że kompletnie nie czuję smaków, to i próbuję coś z cebulą robić, z czosnkiem, no ale nic, <laughs> nic mi. Także to ja dzisiaj wydumałam z tym ketchupem. I znowu mamy lody, lody i następnie serek salami. I tutaj osoby, które mają dostęp do Edeki w Niemczech, serek topiony jest w promocji po 1,39. Myśmy kupili przeróżne. Teraz pokażę Wam od razu wszystkie. Dwa są kupione z salami. To jest oczywiście 190 gramów. O. Tak jest, 190 gramów. Dwa z salami, dwa razy Emmentaler. To jest wszystko topiony ser, ten z Allgäu jest. To już też Wam nieraz wspominałam, że Allgäu to jest ten najczystszy teren bawarski, stamtąd mleko najlepsze i tak dalej. I tu Krojta też. No też jest wszystko Allgäu, nie wiem, ten salami chyba też był Allgäu. Krówki z Allgäu. Mamy te brązowe krówki. <laughs> Nie takie jak w Polsce są biało-czarne, tu są brązowe. A, no tak, Kempfen Allgäu, dokładnie jest podany.
To już jest same Alpy, totalnie Alpy. I to jest skład tego sera. I zaraz zobaczymy, że ten tak też jest salami, też jest Allgäu. Normalna cena jest 2,29 bądź 2,39, dzisiaj jest 1,39. Także nie dzisiaj pewnie, tylko cały tydzień bądź do środy, bo tak ma Edeka promocję. Następnie mamy fish burgery 99 centów. Uwaga, one w ogóle nie zdrożały, natomiast jest problem. Dzisiaj było jedno opakowanie. Przed koroną chciałam kupić, nie było ani jednego. I już dawno, dawno nie widzieliśmy. Ludzie bardzo widocznie kupują te fish burgery, bo one mają fantastyczny smak. Ja na przykład je wolę niż te paluszki rybne, tylko uprzedzam od razu, w fish burgerach ryba jest zmielona i tam jest bodajże z natką pietruszki zmielona ta ryba, bo w paluszkach rybnych to jest normalna ryba, niemielona. Także mieliśmy fish burgera. Jest fish burger. Następnie dwa razy jest sos czosnkowy 1,19 i 4 razy ogórki 2,39. Ogórki kiszone. A propos, tutaj kiedyś jedna osoba z Niemiec pisała, że nie ma dobrych ogórków kiszonych. To są najlepsze ogórki kiszone i one trzymają tą cenę, ta cena jest stała, naprawdę są przepyszne. Ostatnio długo nie mogłam nigdzie dostać. Miałam ostatni słoik, który zrobiłam na święta, sałatkę jarzynową. Dzisiaj chcę nastawiać warzywa również na sałatkę, bądź jutro. Więc na szczęście były w dużej edece, kupiłam je po 2,39. No i dwa knoblauchy te czosnkowe sosy. To jest niby pikantny, ale on nie jest pikantny. No, w Niemczech nie ma <laughs> czegoś takiego jak pikantny. On jest po prostu bardziej czosnkowy, ale nie pikantny. To już mamy. Następnie znowu jest serek topiony, serek topiony. Dwa razy iglo paluszki 3,69, bardzo wysoka cena. Zdrożały, no ale my lubimy te ciemne, bo są jeszcze w jasnej panierce w Niemczech dostępne, ale my lubimy w ciemnej. I ponieważ tu jest filet rybny, to też Wam zaznaczę, że nikt nie znajdzie ani jednej ości rybnej w tych paluszkach rybnych. Tam, gdzie jest napisane, że jest filet, to na pewno nie znajdziecie. To już mamy.
Po 1,19 Frischkäse, to jest to z Kreuta. 300 gramów, on jest duży, 1,19, ale on kosztował 79 centów, więc też zdrożał. Natomiast bardzo smaczny on jest, to muszę zaznaczyć, bo wiele jest tych Kreuta, a nam bardzo ten smakuje. I tu wspaniale Herbuszka pod ostatnim filmem powiedziała, że fakt, ceny poszły w górę, ale nadal stać nas na wszystko, żebyśmy kupowali to, co chcemy, na co mamy ochotę. Także przestaję jojczyć, <laughs> bo kupujemy to, na co mamy ochotę. Chcemy rybki kupić, paluszki rybne, nie patrzymy, że jest taka cena, tylko kupujemy, tak? Kupujemy w panierce, w jakiej wolimy. Nie patrzymy na cenę. Okej, także nie jojczę, natomiast zaznaczam Wam tylko, że wzrosły ceny, aczkolwiek lubię czasami sobie pojojczyć. <laughs> Jak to normalne. Teraz mamy, a to Frischkäse, to już Wam powiedziałam. Dwa razy Hinterkäse, to też jest Hirtenkäse, to też jest zdrożało, bo było po 1,19, chyba pierwsza cena to była 99 centów. Teraz, jak widzieliście, jest po 1,49 i to jest feta ser. O. Mamy ostrość. Także zdrożało, tu jest 250 gramów, ale on jest smaczny, no i rzeczywiście ja go lubię i będę go kupować, bo go lubię. Dokładnie, tak jak Herbuszka zaznaczyła, mam ochotę, aczkolwiek z tym moim ostatnio lubieniem to <laughs> jest właśnie, że po prostu jem i wiem, że to jem i koniec, a nie czuję tego smaku. To mamy ten ser. Następnie te takie szejki mleczne, to one były w promocji, są normalnie po 99 centów, a dzisiaj były po 49 centów, to kupiliśmy czekoladowe, to pija mój syn. I kupiliśmy jeszcze 4 tak samo truskawkowe, to pija mój mąż. O. I są po 49 centów, także kto je lubi, kto ma dostęp do eteki, to polecam, dzisiaj bardzo niska cena. To mamy. Dwa razy brecle po 99 centów, to jest stała cena, one są bardzo smaczne, tak jak paluszki słone, tylko no to są brecle. Brecle to jest typowo bawarski przysmak i czy to taki jak chlebowy brecel, czy taki, ale to po prostu jest brecel, to jest bawarskie, no.
Mojemu synowi nie będzie tak paluszek słony smakował, jak mu brecel smakuje, bo to jest brecel tutejszy. Kolejna rzecz to kupiliśmy musztardę i tu jest, słuchajcie, musztarda bardzo droga, 2,89 jak widzicie, albo i nie widzicie, pod breclami 2,89. To jest mały słoik, ale słuchajcie, tak, to jest francuska musztarda. Ona podrożała, bo ona chyba 2,39 czy 2,19 kosztowała. I myśmy się śmiali, bo te tanie musztardy to coś około 40-50 centów kosztują. Też je czasami kupujemy, bo też oczywiście się do czegoś tam chce. Natomiast tej firmy francuskiej uważamy, że to jest najpyszniejsza musztarda na świecie. Ona, taką akurat kupiliśmy. Jest jeszcze cała ta takie ziarenka. No i jest jeszcze miodowa. Czy to ta jest miodowa? Oho, tak, ta jest miodowa chyba. Tak, ta jest miodowa. I jest jeszcze zwykła, przepraszam, <laughs> wobec tego tak powiem. Natomiast myśleliśmy, że właśnie ponieważ ogłoszono, że gorczyca rosła głównie na Ukrainie, więc nie będzie musztardy, myśleliśmy, że będą wykupować musztardę ludzie tą najtańszą. Najtańsza musztarda stoi, natomiast tej francuskiej właśnie resztki, po prostu resztki, słuchajcie, na półce, mimo że taka droga. Jak widzicie, wielokrotnie droższa. Chciałabym mieć ostrość, to już zakończymy rachunek. Widzę, że bardzo wysoka kwota była. <laughs> Płacenie kartą to tak jest, że człowiek nie wie, co płaci. 2 razy pół kilograma chleba 79 centów po 79. Jajka 6 sztuk jajek 1,59. To aż dziwne, bo w sklepie było 1,79 na półce. I 3 razy pasty pomidorowe po 1,59. I teraz tak, jajka to są te kolorowe. To nie są żadne bio ani nic, natomiast nasze dziecko, jak to dziecko, je oczami. On uwielbia zielony kolor, więc tu ma, a ja myślałam, że są 3 zielone, są 2 zielone. Zje wszystkie dzisiaj 6, natomiast jak gotuję, w Wochenende gotowałam jajka, on nie zje takich dobrych wiejskich jajek, ale te zje, bo mają kolorowe koszulki. I co do past pomidorowych, właśnie robiliśmy zupę i nam się kończyły zwykła pasta pomidorowa, więc dlatego ją dokupiliśmy. 1,59 to jest taka spora tubka. Ile ona ma?
To jest 100% tomaten i z Italii. To jest oryginalna włoska, 200 gramów. W stosunku tutaj do tych pomidorów ona jest droga, ale są fantastyczne te pasty, także nam się kończyła i wzięliśmy. Tu jest z kolei z bazylią już od razu. I wzięliśmy jeszcze z czosnkiem. I słuchajcie, są jeszcze takie jak z Włoszczyzna ze wszystkimi warzywami te pomidory, że zupkę od razu sobie gotujecie pomidorową, dodajecie tylko tą pastę. I jeszcze jest z papryką. Z papryką. Pomidory z papryką. I tu jest 3,5% na przykład tego Knoblauch, a reszta to jest właśnie pomidory. O matka, jak mi ciężko się czasami wysłowić. Natomiast rzeczywiście one są mega esencjonalne i mega są smaczne. Natomiast dzisiaj, jak widzieliśmy, te zwykłe takie pomidory, przeciery, one były u nas, bo zapowiedzieli, że nie będzie. W zeszłym tygodniu nie było, przed koroną nie było, ale dzisiaj już były. Także takie się dzisiaj, teraz ostatnio dzieją rzeczy dziwne. Chleby dwa, no to takie tradycyjne dla osób, które po raz pierwszy oglądają, bo ostatnio widzę, że bardzo jakoś sporo osób przybywa, za co dziękuję bardzo. Także tak wygląda pół kilograma <laughs> chleba kupione, tutaj już pociętego. I co, kochani, wydaliśmy 80 euro, 26 centów, bo jak pamiętacie 3 euro to jest kaucja. No chyba już coś widzicie albo i nie widzicie, jest problem, tak jest. Także dużo wydaliśmy, natomiast jak widzicie 12 opakowań lodów jest kupionych, jest więcej kupione ogórków, których by normalnie nie było kupowane, ale w ogóle no to jest jakoś dużo wyszło, <laughs> co tu dużo mówić. A no 6 serków jest kupione, no i tak się, powiem wam, że dziwię się, że aż się rachunek właśnie takie 83 euro uzbierał, bo nie powinien się uzbierać. No 10 euro mamy za ogórki. Pewnie 10 euro bądź więcej to będzie właśnie za serki. To już mamy 20 euro. I za lody. Ile my mamy za lody? A no ponad 20 euro mamy za lody, to 40 euro mamy to. Ale to i tak jakoś dużo. Powiem wam, dzisiaj dużo wydaliśmy. I nie wiem, gdzie te pieniądze. Muszę przeanalizować, czy wszystko dobrze się ponabijało. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Cieplutkich dni wam życzę, słonecznych. Pa, pa!